Już ponad półtora roku temu w naszych głowach i sercach pojawiło się marzenie, żeby stworzyć przestrzeń dla ludzi biznesu, w której mogliby uczyć się od siebie nawzajem, wymieniać doświadczenia, regularnie się spotykać w tym celu. Dzisiaj odbyła się właśnie już trzecia edycja konferencji, którą nazwaliśmy Connect i niesamowicie cieszymy się, że rzeczywiście na naszych oczach powstała społeczność ludzi żyjących wartościami, nie tylko w życiu osobistym, ale też w życiu biznesowym, gdzie możemy w bezpiecznej atmosferze uczyć się od siebie nawzajem, poznawać nowe, nowe wzorce biznesowe, dzielić się doświadczeniami i wierzę, że najlepsze dopiero przed nami.